I witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino8, a w dzisiejszym odcinku wam pokażę znikające miasto w GTA 5 Online. Ale po pierwsze, jeszcze zanim obejrzycie odcinek, zostawcie suba oraz łapę w górę, bo lecimy po 30 tysięcy subskrypcji do końca roku. Mam nadzieję, że nam się uda, brakuje nam niecałych 6 tysięcy subskrypcji, dokładnie 5200 chyba 30, więc każdy w tym momencie zostawia suba oraz łapę w górę. Jak widzicie, mam odpaloną pierwszą lepszą misję, sobie promuję klubik. No i mówię, no, nie, muszę to po prostu nagrać i wam to pokazać, bo Rockstar to co odwala, to jest po prostu szok. Są mity i są plotki, że ma Rockstar wyłączyć GTA 5 Online, ma zniknąć, to nie jest potwierdzone info, chociaż podobno już parę osób to czytało na tej głównej stronie Rockstara. No ale ja nic na to nie poradzę, ja nie mam na to wpływu, ja po prostu wam chcę pokazać fajnie znikające miasto. Oczywiście jeszcze polecam mojego Instagrama, który link jest w opisie. Wpadajcie też na Discorda, jeżeli nie macie z kim pograć, nie macie kogoś tam do jakiejś misji, napadu czy coś. Ogólnie mega sprawa fajna, bo Discord jest bardzo aktywny, więc no mówię, tak jak widzicie, już na razie się nic jeszcze nie laguje, <laughs> ale ogólnie za jakieś 3-4 sekundy całe miasto po prostu mi zniknie. Osobiście teraz sobie przed chwilą leciałem sobie, normalnie opresorem sobie leciałem, o tu już się tekstury nie ładują. Leciałem sobie, leciałem i nagle jeb, nie ma pół miasta. O, na przykład tak jak tutaj, o, elegancko. To jest jak dla mnie zwykła bójda, to co Rockstar odwala. Bo jak to tak, o, <laughs> jak to tak można, nie? O, nie, o, patrzcie, nie mam pół miasta, nie? I weź i tu leci, weź i tu coś rób. Niby fajny, bo to jest taki Optifine trochę. Znaczy Optifine, no, to jest ten, no wiecie, taki... To, co widać w Minecrafcie przez skały, nie? To nie pamiętam, jak to się nazywa, ale możecie napisać w komentarzu, nie? Dobra, patrzcie, no to jest, no jak dla mnie to jest, no... Nie no, fajna giera w ogóle, jeszcze mi zlagowało całkowicie GTA, wywali? Nie, nie wywali GTA. No ale no nie, <laughs> to co tutaj widzicie, nie wiem. Pół miasta znika tak, o, nie ma pół miasta, góry, lasy, o, kolejny lag osobiście. O, tutaj kasyno mi zniknie, o, tam w ogóle już chyba jest ten, Morze Bałtyckie. O, tutaj w ogóle jest fajnie, o, tu jak pięknie jest, Jezu, jak tu pięknie jest, o kurcze. Nie no, Rockstar to co odwala, to jest naprawdę mega. <laughs> Kolejny lag GTA. Aż zrobię sobie screenka. Nie no, jak dla mnie widzowie, to nie da się grać w tą grę, nie? Ta gra jest totalnie niegrywalna i już patrzyłem, to nie ma na to wpływu, czy jedziesz samochodem, czy opresorem, bo jeszcze kiedyś na live'ach mi dużo osób pisało, że właśnie jak się lata opresorem, to się tekstury nie wczytują, ale ja nigdy tego problemu nie miałem, zacząłem go mieć, przetestowałem i przejechałem się i samochodem, przejechałem się samochodem z turbo, czyli Batmobilem, przejechałem się zwykłym, przejechałem się z motorem, przejechałem się opresorem, w sensie nie motorem zwykłym, tylko opresorem. Trzy pojazdy przetestowane i na każdym pojeździe jest lag, a Batmobilem to się gdzieś waliłem, że w ogóle mnie zblokowało w ścianie. Jeżeli znajdę screena, jak zrobiłem, to wam wkleję. No ale osobiście nie da się, moim osobistym zdaniem ta gra nie jest grywalna póki co. Nie wiem dlaczego, nie wiem co Rockstar odwala i nie wiem, może i to jest prawda, że GTA 5 Online zniknie, chociaż ja w to nie wierzę osobiście. Możecie też znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie.
Bo ja osobiście w to nie wierzę, po prostu Rockstar za dużo na tym zarabia. Za dużo zarabia na tej grze, za duże przychody generuje kolejny piękny lag w GTA 5 Online. Fajnie, nie wiem, człowiek tu odpala pierwszą lepszą misję, żeby zarobić <laughs> trochę siana legalnie. No a tu o takie coś. No i widzisz, Rockstar, no nie da się grać legalnie w GTA, trzeba kopiować samochody, no bo jak człowiek chce uczciwie zarobić, no to nie da się, no jep, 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 pół miasta ci znika, nie? Dobra widzowie, a więc to było na tyle w tym odcinku, zostawcie suba, łapę w górę i dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Jak dla mnie ta gra to jest dno dna. O! Taka piękna góra. Nie wiem, może i to prawda, że Rockstar wyłączy online'a. I don't know. <laughs> Elo!